Witam serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Warmontowicach u pana Mariusza. Zrobiliśmy tutaj pompę ciepła Vaillanta o mocy siedem kilowatów. Mieliśmy modernizację kotłowni. Zaraz pokażę Wam, jak to wszystko wyszło. Zanim jednak pokażę, to tylko przypomnę, że celem moich nagrań jest pokazanie po prostu jakości naszej pracy, jak my to robimy, tak żeby nasi przyszli klienci mogli zobaczyć, czego mogą się spodziewać, jeżeli zdecydują się działać z nami. Mamy dom o powierzchni około stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, który do tej pory był ogrzewany węglem. Pan Mariusz chciał zamontować sobie butlę gazową na, w zbiorniku tutaj, ale no nie dostał zezwolenia, padło na pompę ciepła. Zamontowaliśmy tutaj jednostkę splitową o mocy siedmiu kilowatów. Ona sobie stoi na podstawie wyspawanej akurat przez pana Mariusza z kwasiaka. Ta pompa pracuje w tej chwili na sto procent. Słuchajcie, stoję przed nią około, zobaczcie, około dwóch metrów. Jak dla mnie praktycznie jej w ogóle nie słychać. Praktycznie w ogóle nie słychać. Tak to wygląda, żeśmy się przewiercili i wychodzą nam rury chłodnicze tutaj. Mamy kabel zasilający, ale jest chłodno. Chodźcie, chodźcie do środka, zobaczycie, jak wyglądała stara kotłownia, bo ona jeszcze została. My żeśmy jej nie wycięli. Mamy tu piec. Panie Mariuszu, ile lat ma ten piec?
Piec dwadzieścia dwa kilowatowy.
dwadzieścia dwa kilowatowy, a ile czasu już?
osiemnaście lat.
osiemnaście lat. Także mamy tu troszkę takiego staruszka.
No brudno jest, jest brudno niestety, jak to po węglu.
Staruszka. Troszkę mamy takiego staruszka jak na piec. osiemnaście lat, ale daje rady do tej pory. Jesz-, jeszcze dycha. dwadzieścia dwa kilowatowy. Tak to wyglądało. Mieliśmy tutaj zbiornik na ciepłą wodę. Tak wyglądała cała instalacja. My żeśmy ją zostawili. My żeśmy się po prostu e, połączyli tutaj e, z starą instalacją i nową i na zaworach. To, co tutaj mamy te zaworki, to żeśmy odcięli starą instalację, a to, co nasze tutaj w kauczuku widać, e, to jest nowe. Wymieniliśmy od razu belkę rozdzielacza na ogrzewanie podłogowe. Od razu żeśmy ją opisali po naszemu, żeby wszystko było wiadomo co i jak. Dorobiliśmy dopuszczanie wody do układu, bo nie było. Oczywiście jak ktoś oglądał nasze inne filmy, to wie, że zawsze mamy wszystko opisane. I słuchajcie, nowa kotłownia wygląda, wygląda tak. Mamy jednostkę wewnętrzną, wiszącą. Do tego zbiornik z kwasiaka Joule, prawie trzysta litrów i zbiornik buforowy stulitrowy. Do tego mamy podwójną jakby grupę pompową, dwa obiegi. Po lewej stronie mamy obieg Grzejnikowy, ładnie też opisany, a po prawej mamy ogrzewania podłogowego. Zobaczcie, że obydwa te układy wyglądają tak samo. Nie ma nigdzie żadnej grupy mieszającej, bo wcześniej tak to funkcjonowało, także nie wiadomo, jak to ogrzewanie było zrobione, ale generalnie wychodziła jedna temperatura zasilania. My żeśmy troszkę to rozbili w ten sposób, że popatrzcie, tutaj mamy zasilanie z pompy ciepła, wchodzi nam do góry, czyli przykładowo pompa podaje nam trzydzieści pięć stopni na zasilaniu, to te trzydzieści pięć stopni będzie szło tędy i wyjdzie, tu jest najwyższa temperatura u góry, wyjdzie nam na górę i pójdzie na grzejniki. To będzie trzydzieści pięć, czterdzieści w zależności od sytuacji. W tej chwili jest to około trzydziestu stopni na zasilaniu. Natomiast ogrzewanie podłogowe, czyli jak tu nam wchodzi zasilanie, leci prosto, wychodzi nam z drugiej strony na przestrzał. Ta temperatura zawsze jest troszkę niższa. Dzisiaj chyba w tej chwili tego nie zobaczymy, bo zobaczcie, no termometr, termometr nam pokazuje praktycznie to samo, czyli tutaj mamy trzy dyszki i tu mamy, no to myślę, że musielibyśmy mieć jakiś bardziej dokładny termometr, żeby zobaczyć, jak to funkcjonuje. Wszystko jest wykonane w stali zaciskowej. Tutaj zrobiliśmy to na geberycie. I do tego mamy otulinę kauczukową trzynastomilimetrową. Oczywiście wszystko jest, jest opisane, tak żeby było widać, która jest która rura, zasilanie, powrót wężownicy. Tutaj, tak jak wspominałem wcześniej, mamy zasilanie grzejnikowe, ogrzewania podłogowego, mamy wspólną rurę powrotną, mamy strzałeczki, tak żeby sobie uzmysłowić jakby w którą stronę ta ciepła i zimna woda e, płynie, dla takiego jakby lepszego zrozumienia. Na powrocie z bufora mamy zamontowany filtr magnetyczny, który nas chroni, chroni generalnie pompę ciepła przed zabrudzeniami, bo w środku jest pompa obiegowa, która wytwarza pole elektromagnetyczne. Tutaj mamy instalację mieszaną, więc na pewno jakieś osady metaliczne będą nam się zbierały. Tak, także generalnie tak to wyszło. Sami, sami możecie ocenić, jeżeli ktoś by był zainteresowany modernizacją czy montażem w nowym domu, oczywiście służymy pomocą, chętnie wycenimy i zamontujemy. Muszę jeszcze kamerę. Panie Mariuszu, czy pan by chciał coś dodać, jakie z nas łobuzy?
Dzień dobry. Znaczy, powiem tak, ja byłem trochę pełen obaw tam na temat tej instalacji, natomiast po sześciu dniach użytkowania no jestem bardzo zadowolony. Temperatura w mieszkaniu jest super, taka jaka jest zadana, taka po prostu jest. Temperatura wody do pod prysznic jest idealna w tej chwili dla mnie, pięćdziesiąt stopni. Powiem tak, pan Patryk został nadany przez polecenie, Pytałem różnych kolegów i gorąco pana Patryka polecam po prostu. Tyle mogę powiedzieć. Naprawdę wykonali to super, szybko, naprawdę czysto, zgrabnie. Bardzo zachęcam.
Panie Mariuszu, jeszcze tylko takie, te pierwsze takie spostrzeżenia, to co żeśmy rozmawiali, że te grzejniki takie letnie są w tej chwili.
Jest inaczej, jest inaczej. Ja miałem piec węglowy, to było tak, że te grzejniki były albo gorące, albo całkiem zimne. Tutaj jest taka sytuacja, że te grzejniki są letnie. Tego się troszeczkę bałem, bo myślałem, że u mnie jak były grzejniki gorące, byłem pełen nadziei. Dobra, nagrzeje fajnie.
Macie dobrze.
Tu już lekko się bałem, że myślę, są letnie, nagrzeją i nagrzeją. Okazuje się, że nagrzewają bez żadnego problemu, nie ma tematu. Nie ma problemu.
Także trzeba tylko po prostu jakby cierpliwości trzeba y, zmienić też takie nastawienie, bo y, pompa jest takim urządzeniem, jak ja to mówię, długodystansowcem, takim maratonistą, on powolutku, ale ciągle i dostarcza to ciepło, a kocioł, czy kocioł gazowy, czy kocioł na węgiel jest w stanie szybko nam zagrzać, podaje wysoką temperaturę, także teraz będzie czysto, bez, jakby bezobsługowo e,
Cierpliwości. Cierpliwości, zaufania, cierpliwości. Tak, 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 dokładnie. Tak. No to prawda, tu kotłownię miałem, miałem bardzo brudną, bo w siedemnastu latach użytkowania naprawdę to był taki, no, nie chcę się wyrażać na forum, natomiast tu było naprawdę pełno węgla, pełno pyłu węglowego, teraz tego nie ma, jest czyściutko i
i e, słuchaj, co jeszcze tylko chciałem powiedzieć? Możemy powiedzieć, że kotłownia chodzi praktycznie tydzień, sześć dni chodzi, sześć dni i słuchajcie, no jeżeli chodzi o zużycie, na przykład zużycie na ciepłej wodzie użytkowej siedem kilowatów, no to ja liczę, że to jest powiedzmy dla łatwego liczenia siedem złotych.
sześć dni chodzi, tak, dokładnie, sześć dni. siedem kilowatów. siedem kilowatów jest, no, no. A ja sobie naprawdę ustawiłem temperaturę wody na, na pięćdziesiąt stopni, bo ja lubię brać gorący prysznic, nie, nie ciepły, tylko gorący prysznic.
Także,
I naprawdę muszę ten prysznic mieszać z zimną wodą, bo jest za gorący, ale mi to pasuje.
także,
siedem kilowatów zużywa, a mi to naprawdę pasuje, ja lubię gorący prysznic.
także słuchajcie, nie ma się co bać, nie ma się co bać modernizacji, przynajmniej z nami.
Polecam, gorąco polecam.
E, Przypominam, my jesteśmy z Legnicy, ale dojeżdżamy też w inne lokalizacje. Także ja się żegnam i zapraszam na kolejne nagranie. Pozdrawiam, na razie, cześć.
Do widzenia.